Witam Państwa w niezależnej telewizji Ekovision TV. Mamy 16 dzień sierpnia, poniedziałek, imieniny Joachima i Rocha, godzina 20. Zaczynamy letnie informacje. W miniony weekend na placu Kopernika w Opolu odbył się 12. Festiwal Opolskich Smaków. Można było skosztować produktów regionalnych, a także potraw ze świata oraz spróbować piw kraftowych. Pytaliśmy organizatorów, czy po pracy w urzędzie urzędują również w kuchni domowej. Jeżeli tak, to w jakim charakterze?
W charakterze generalnie gościa. <laughs> Nie jest to jakieś moje ulubione zajęcie, to mówię szczerze. Natomiast lubię dobre, smaczne potrawy, tak pewno jak wszyscy. Więc czasami mam taką napadową chęć tego, żeby coś ciekawego przyrządzić. To są głównie steki i przyprawy i potrawy mięsne.
Oferujemy tutaj nasze chleby na zakwasie, serki podpuszczkowe, pajdy z serem, ze smalcem i ze świeżymi warzywami.
Nasz miód jest naturalny, prosto z ula, nie mieszamy go z żadnymi syropami malinowymi i różnymi innymi. Po prostu to, co zbierzemy od pszczół, pozyskamy, rozlewamy do słoików i sprzedajemy.
Przywieźliśmy dżemy nisko słodzone, to są z żółtymi etykietkami, bo robimy wszystko połamane smaki, takie nietypowe czasami połączenia. I robimy czatneje z niebieskimi etykietkami, czyli dżemy wytrawne, które są świetnym dodatkiem do mięs, do serów, do jajek, do wędlin.
My name is Patrick. Patrick, jakie imię Patrick będzie? To we are from Tulsi Opole, Kolanchaja 10, Tulsi Indyjski Restauracja. We are selling lot of items like sweets, lassi and piwo, indyjski piwo.
Dzisiaj plac Kopernika już opustoszał, ale pozostały smaki, które muszą wystarczyć nam do następnego festiwalu. W Galerii Sztuki Współczesnej można oglądać wystawę dorobku Związku Polskich Artystów Plastyków Polska Sztuka Użytkowa, który obchodził 35-lecie. Organizatorzy wystawy wyszli z ciekawą inicjatywą.
Każdą niedzielę o godzinie 16 będzie ktoś z naszego związku oprowadzał po tej wystawie i po prostu tłumaczył. Ktoś jak będzie chciał zadać pytania, to dostanie na nie odpowiedzi.
Wystawa potrwa do 25 sierpnia, więc pozostała tylko jedna niedziela z kuratorskim oprowadzeniem. W Opolskim Ogrodzie Zoologicznym zapanowała radość. Z jajka wykluł się ptak, którego możemy już podziwiać.
Kilka tygodni temu w naszym ogrodzie zoologicznym wykluł się żuraw mandżurski. To dla nas duży powód do radości, ponieważ dorosła para żurawi z naszego ogrodu starała się o potomstwo od 5 lat.
W azjatyckich krajach żuraw jest symbolem szczęścia, dobrobytu i miłości. W naszym kraju takim symbolem jest bocian, który podobno ma wpływ na depopulację.
Wojewódzka Komenda Policji w Opolu otrzymała nowe radiowozy, które mają ułatwić pracę policjantom.
Opolscy policjanci otrzymali właśnie 8 nowoczesnych, ekologicznych radiowozów. Wartość tej inwestycji to jest blisko 900 tysięcy złotych. Połowę dofinansowania pochodziło z budżetu policji, natomiast druga połowa pochodziła z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Te samochody trafiły już do jednostek powiatowych naszego województwa, gdzie przez najbliższe lata będą służyć policjantom, a policja cały czas się zmienia, cały czas się unowocześnia. W tej chwili wycofujemy z eksploatacji te stare, najbardziej wysłużone pojazdy i zastępujemy je właśnie tymi nowymi. Tutaj ten pojazd ma akurat 100-konny silnik benzynowy oraz 75-konny silnik elektryczny. Są to auta nowoczesne, bezpieczne, ekologiczne, a przy tym wpływają na poczucie komfortu pracy policjantów.
Więcej radiowozów na ulicach i drogach daje nam, użytkownikom dróg, mniejsze szanse na uniknięcie mandatu. W czwartek 12 sierpnia na jeziorze Świerkle 2 rozpoczęły się zawody wędkarskie, zorganizowane przez Koło Polskiego Związku Wędkarskiego przy Elektrowni Opole.
Zaczynamy wszyscy zawody od godziny 19 z nęceniem, łapaniem. Można sobie prędzej tam sądować, jak ktoś chce. No i przede wszystkim te markery, jak już zrobicie, to je ściągcie, żeby po prostu tam te markery się w czasie holu ryby gdzieś nie dostały, gdzieś tam, żeby ryby przede wszystkim nie stracić, żeby się rybie nic nie stało.
Po wylosowaniu stanowisk zawodnicy mogli zająć pozycję nad jeziorem, rozłożyć sprzęt wędkarski i o godzinie 19 zacząć łowić.
To jest tak zwany podstawka, czyli tripod. Tripod różni się trochę od rodpoda, bo tripod jest na trzech nogach, rodpod jest na czterech nogach.
Czyli czekać, aż ryba weźmie przynętę, a czasu było dużo. Zawody trwały w dzień i w nocy. Zakończenie nastąpiło w niedzielę o godzinie 10 rozdaniem nagród.
No i pierwsze miejsce, tak już się chyba utarło, że w standardzie co roku. Dąbrowa Dariusz, Kołpa Mariusz. Wagą 34 kg 475.
Pięknie. O, to nie spadnijcie z tego pudła. <laughs> Wielkie gratulacje.
Zawsze rywalizacja jest do końca i wszystkim gratulujemy, że walczyli do końca, nie poddawali się.
Pogoda dopisała, ryby też, a chwile spędzone na świeżym powietrzu w dzisiejszych czasach bezcenne. Można powiedzieć, że ten weekend był z taką rybą.
Jak to mówią, każda ryba bierze. Ważne, żeby ryba była rybą, a nie starym kaloszem wyciągniętym z wiejskiego stawu. To już wszystko w dzisiejszych letnich informacjach. Ja zapraszam Państwa na rozmowę przy oknie, którą poprowadzi Janusz Maćkowiak. No i miejmy nadzieję do zobaczenia za tydzień. Miłego wieczoru.
Marek Frejlich, prezes Izby Rolniczej w Opolu. Witam, panie prezesie.
Witam pana, witam państwa.
23 lata temu, na początku lipca, zbierały się nad Opolszczyzną czarne chmury. Lało niesamowicie. Wszyscy patrzyliśmy w niebo i na poziom wody w Odrze, który wciąż się podnosił. Jak to się skończyło, wszyscy wiemy. Wielkim dramatem, wielką tragedią, powodzią tysiąclecia. Kiedy woda zaczęła powoli opadać, słyszało się zewsząd, że nasze gospodarstwa, zabudowania inwentarskie, nasze pola uprawne z dala od rzeki, a proszę bardzo, wszystko znalazło się pod wodą. Jak się okazało, można byłoby zminimalizować, a nie mówię, że całkowicie wyeliminować wtedy przy takich opadach, ale można by zminimalizować skutki tej powodzi, gdyby rowy melioracyjne były drożne, przepusty niezapychane, a tymczasem okazało się, że to wszystko przez dziesiątki lat nie było czyszczone. Niektóre przepusty były w ogóle zasypane, bo gospodarz chciał mieć ładny kwietnik przed domem, a potem jak przyszła woda, to wszystko zalało. Pan pozwoli, że zacytuję fragment raportu Najwyższej Izby Kontroli 13 lat po tym wielkim nieszczęściu, czyli raport z 2010 roku. Rowy, studzienki i przepusty melioracyjne są niedrożne. Nie dbają o nie ani właściciele, ani starostowie. Zaniedbane i niesprawne urządzenia melioracyjne utrudniają gospodarowanie na użytkach rolnych, no i grożą lokalnymi podtopieniami. Tak alarmowała Najwyższa Izba Kontroli w 2010 roku. Mamy 2020 rok i chcę zapytać, jak dziś jest z tymi rowami i przepustami?
No, muszę powiedzieć, może jest trochę lepiej, bo wzrosła bardzo, po tej tragedii wzrosła temperatura, świadomość, po prostu zmieniła się trochę mentalność ludzka.
Świadomość?
Rowy melioracyjne to dopiero początek tej całej sieci odprowadzającej wodę, bo my na dzisiaj jesteśmy już w dużo trudniejszej sytuacji, bo jeżeli wtedy w 97 mieliśmy 4 pory roku, to na dzisiaj to możemy mówić o 2 porach roku, suchej i mokrej. I teraz w Izbie Rolniczej spotykamy się najpierw od wiosny, słyszymy susza, susza tysiąclecia, stulecia, potem dzisiaj pada, pada, akurat dzisiejszy dzień jest pogodny i Chwała niebiosom, że tak jest, bo ta woda nadmiarowa może odpłynąć, ma na to czas, nie będzie zagrożenia na tą chwilę. Natomiast cała sieć tych rowów, o których była mowa, to jest w zasadzie ten absolutny początek tej sieci, która ma odprowadzić wodę.
Ale czy przy takiej pogodzie z większą troską, znacznie większą troską trzeba podchodzić do tego problemu? Jak sam pan mówi, no jak leje, to leje. Kto dziś odpowiada za drożność tych rowów, za czyszczenie tych rowów? Bo o ile wiem, zdaje się, spółki wodne, które przedtem miały coś robić, ale właściwie teoretycznie niewiele robiły, zostały zlikwidowane.
Może nie zostały zlikwidowane. Spółki wodne tam, gdzie były, tam są, nie w każdej gminie są, bo tak spółka wodna od zarania swoich dziejów zawsze się borykała z finansowym kłopotem.
Z pieniędzmi. To znaczy była taka paradoksalna sytuacja, że rolnik płacił tam roczną składkę, ileś 10, 15 zł i wymagał, żądał.
To jest niewiele, około, tak, potwierdzam.
Skoro zapłacił, to niech czyszczą. A oni z kolei mówili, za takie pieniądze to nic nie zrobimy.
Podniesienie, dodam, że podniesienie tej składki ponad te 10 zł powodowało, że coraz mniej rolników wpłacało.
Mhm. Aha, to sami musieli dbać o to w takim razie.
Bo tak, bo musimy powiedzieć, że to jest 10 zł od hektara, więc większy rolnik płacił więcej, mniejszy mniej, ale gdyby wystąpiła ta powszechność w tym wszystkim, że ten rolnik, który ma pola do rowu, bardzo chętnie płacił, bo jemu zależało, żeby te jego rowy były oczyszczone.
Mhm. Mhm.
Natomiast ci rolnicy, którzy mieli pola wyżej, nie mieli styczności z tymi rowami, ale jednak jego woda spływała poprzez pole sąsiada do rowu, no to on już tym rowem tak bardzo nie był zainteresowany i szkoda mu było tych paru złotych.
No tak jak potem lunęło.
I jak lunęło, kłopot mieli wszyscy.
A jak po tych ostatnich opadach deszczu na Śląsku Opolskim sytuacja wygląda? Mamy sygnały, że w niektórych miejscach i łąki, i pola są pod wodą.
Tak. Są miejsca, gdzie mamy pola pod wodą i tu jest sytuacja różna. Na przykład od 97 roku na Odrze podniesiono wały, ale podniesiono te wały do gminy Bierawa.
Mhm.
I od gminy Bierawa te wały no, na ten czas jeszcze nie są w takiej kondycji, w jakiej były zapisane do przekształcenia i tam od gminy Bierawa na dzisiaj woda nam się po gminie rozlewa.
Mhm.
I już są takie miejsca w gminie Bierawa, gdzie z jednej strony nieuruchomiony jest jeszcze suchy zbiornik Racibórz Dolny, bo nikt tam w kropli wody nie wpuścił, bo to jest teoretycznie zbiornik na tak zwaną wodę stulecia, a Bierawa pływa.
Mhm.
Jeżeli się jeszcze troszeczkę poziom Odry podniesie, to w Bierawie mają naprawdę wielki problem.
No więc można by zakończyć tę pierwszą część naszej rozmowy takim apelem: rolniku, pamiętaj, że zaniedbane rowy melioracyjne w gminie mogą spowodować podtopienia. I wtedy będziesz, rolniku mądry, niestety po szkodzie.
Po szkodzie.
To jest pierwsza część naszej rozmowy. Przypominam, Marek Frejlich, prezes Izby Rolniczej w Opolu. Na razie bardzo dziękuję. Spotkamy się jeszcze z naszym gościem jutro, we wtorek, po godzinie 18.
Na program zaprasza Imex Piechota, producent Imex Peletu. Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Oto historia z życia wzięta. Jest rok 1998. Rząd Jerzego Buzka zamierza wprowadzić reformę administracyjną kraju, wymazując z mapy województwo opolskie. I wtedy zaczęły się liczne marsze, wiece, spotkania. Wszystko pod hasłem Brońmy swego opolskiego. Na tej fotografii wiec na Placu Wolności. W roli prowadzącej w stroju regionalnym wtedy dziennikarka Jolanta Kawecka. Co ona robi z tym mikrofonem? No, chyba nagrywa do telewizji. Wtedy można było. A ten przystojny mężczyzna z wąsem? Poznają państwo? Sam redaktor Bogusław Nierenberg, oburzony na pana Buzka, jakim prawem chce zlikwidować nasz hajmat. A tu na scenie świętej pamięci ksiądz Baldy i profesor Dorota Simonides krzyczą jednym głosem: nie zgodzimy się na mazanie po mapie Polski! A oto lud zgromadzony na Placu Wolności. Hasła, transparenty. Nie oddamy Opolszczyzny. Solidarność reformuje, Opolszczyzna pokutuje. Takiego zrywu w obronie województwa świat nie widział. Nawet z dalekich Głubczyc słychać było głośny głos. Głubczyce, broniąc Opolskiego, bronimy swego. Wśród gospodyń wiejskich ten facet w okularach z sitkiem w ręku to redaktor Janusz Maćkowiak. Jaki przejęty, zachęca do walki i się nie boi. Żeby podkreślić naszą tożsamość, przywiązanie do tradycji, zobaczmy, jak wyglądał na scenie pan Ryszard Zembaczyński. Po prawej stronie rozpoznajemy świętej pamięci Kazimierza Szczygielskiego, naukowca z Instytutu Śląskiego. Jak to miło było patrzeć, jak ludzie o różnych poglądach jednoczyli się pod wspólnym sztandarem w jednej organizacji, która powstała bardzo szybko. To był Obywatelski Komitet Obrony Opolszczyzny, widoczny na tej fotografii. Wymyślił ją i został jej przewodniczącym Janusz Wójcik. A to już kolejna manifestacja z udziałem delegacji z różnych stron regionu. Na ulicy Krakowskiej w Opolu widzimy Olesno, Gorzów Śląski i wiele innych gmin, które przyłączyły się do wspólnej walki.
Wtedy, 22 lata temu, manifestowano w poważnej sprawie. Ale forma protestu miała charakter rodzinnego pikniku. Wiek manifestantów zróżnicowany. Tu dla Jasia i Małgosi ważne były baloniki. Dumnie kroczyli, nie mając zapewne pojęcia, o co gra się toczy. Może oglądają nas w tej chwili. Prosimy o kontakt z redakcją. Ciekawi nas ich los po 22 latach. Zostali czy wyjechali? Każda manifestacja czy wiec odbiły się głośnym echem w Warszawie, gdzie ważyły się losy regionu. Rządzący musieli widzieć tę jedność wśród mieszkańców Opolszczyzny, ten pomnik na Placu Wolności w regionalnych barwach i łańcuch nadziei opleciony wzdłuż granicy województwa, czy symboliczny gest pod tablicą województwa opolskiego. W końcu rząd się ugiął i Opolszczyzna została, co z dumą utrwalił na historycznych już dziś zdjęciach nasz fotoreporter. Na program zaprosił Imex Piechota, producent ekogroszku Anmag Gold.
Oczy masz jak ojciec, usta masz po matce, nos jak dziadek, Tadek, uszy są po babce, nogi ciut koślawe, to rodzinna cecha, włosów wciąż za mało, rady na to nie ma. Jesteś ojcem, jesteś synem, jesteś lustrem swej rodziny. Jesteś ojcem, jesteś synem, jesteś lustrem swej rodziny. Syn ma płaski nosek, jego się nie wyprzesz. Córka pełne usta, to jej już nie zniknie. Coś po tobie wzięli, trochę w nich jest matki. Gdyby ich poskładać, wyszłyby pradziadki. Jesteś ojcem, jesteś synem, jesteś lustrem swej rodziny. Jesteś ojcem, jesteś synem, jesteś lustrem swej rodziny.
Ciągle zapominasz, nie wiesz, jaka data. Mama miała piegi, ty też w piegach latasz. Robisz coś po łebkach, tak jak robił tata. Zimy lubisz ostre i gorące lata. Jesteś ojcem, jesteś synem, jesteś lustrem swej rodziny. Jesteś ojcem, jesteś synem, jesteś lustrem swej rodziny. Jesteś ojcem, jesteś synem, jesteś lustrem swej rodziny. Jesteś ojcem, jesteś synem, jesteś lustrem swej rodziny.
Mój anioł nigdy nie chciał być stróżem. Miał wyższe aspiracje.